O, nie podoba się to dla mnie. Gramy tutaj na spokojnie. Dobra i patrz, teraz tu dojazd. Boom. Big bomba. Ale ogranie. Chłopaki w szoku. Dobra, czekam, aż on we mnie rzuci. Patrz, lecę do niego tak o, jak Sigiemka. I go zabijam, nie? Pozdro od Disa masz, mordeczko. Ten Darius jeszcze coś tam kręci.
Naukę, bo nie wiedzą, co się stanie i ich to strasznie ciekawi.
Ja pierdolę!
Myślę, że być może też dla Państwa dobrym przykładem będzie
Ale był. Ale nie powinno go tu być, się wydaje. Ten
Myślałem, że Wiktor nie ma flesza, nie?
A, czyli ogólnie to...
Ale panowie, tego Wiktora.
Czekaj, jak mogę coś powiedzieć, kończy się na wyzywaniu supporta, a chodzi o to, że dżungler ma gamesens ze 100 LP i tak naprawdę, kurwa, to jest jego wina.
<laughs>
Dobrze myślę, czy źle myślę?
Usiądź, usiądź, usiądź.
A skąd wiedziałeś, że stoję, kurwa?
No ty zawsze, kurwa, stoisz, jak pierdolisz takie głupoty, zawsze, kurwa, tak jest.
Ej, dobra, cisza.
My też grać outpush i z Azirem na sajdzie, nie?
Wyjebmy Sejuani.
Znaczy, mi się
Mam pytanko. A jakbym zagrał Hobbika na Braumie, to źle? Ja uważam, że Guardian jest useless. Hoba, no.
Nie pytaj o takie bzdury. Ban Sejuani.
Ale dobra, ja muszę coś powiedzieć. Kurwa, bo te szmaty z czatu nie rozumieją jednej rzeczy. Kurwa, bo wy wszyscy gracie na liniach, nikt nie gra w lesie.
Oczywiście, wina czatu, wina Wina czatu.
Leśnik dostaje w dupę. Kurwa mać. Ziomek mi pisze plus 100 creepów, kurwa Rybson by miał plus 100 creepów, kurwa mać. Tak to działa, ziomek ma kurwa tempo leśnika, ja mogę chuj dupy dostać, no kurwa mać, no. A ty tylko XD piszesz, kurwa, że Rybson by kurwa miał 100 creepów więcej, kurwa.
Sashi Pałę, zruchali cię. Kto by kurwa lepiej zagrał od Cinkrofa na tym czacie pisze jeden. Ona będzie do mida wychodzi, dobra?
Chcecie grabce grać?
Leona bez
Nie, bota grajmy na razie.
Czekajcie, bo muszę się zastanowić, kurwa, nad butami.
Ta,
Jakie kalosze w tej grze? Tyłu, do tyłu.
Jazda?
Ezreal?
Jazda, jazda, jazda. Uwaga zero, uwaga zero,
kurwa!
Mam cię, mam cię, mam cię.
Uwaga zero, uwaga zero, uwaga zero.
Ten no, normalny, poszedł do kibla, coś tam kurwa chuj wie, wyszedł po chwili, wszystko si. No i po chwili po nim poszedł ten kurwa, co się jąka do kibla, nie? No i wychodzi. No i już kurwa nikt do tego kibla później nie wszedł, nie?
I przychodzi babeczka, kurwa, tam nasza wychowawczyni. Mówi kontrola pokojów, coś tam sprawdza tego, sprawdza tu, fajnie, o. Wchodzi do kibla, wchodzi kurwa do kibla, a tam normalnie gówno jest, na suficie było gówno. No przysięgam, kurwa, jak Boga kocham. Na suficie, na ścianach było gówno. No wszędzie było, kurwa, obsrane, wszystko było obsrane. No przysięgam. I ona wychodzi z tego kibla i pyta, co tu się dzieje, kto to zrobił, nie? No i tak, kurwa, idziemy zobaczyć, patrzymy. I ten, co się jąka, on mówi, to Kamil. I ten czar... Wielka butla z Red Bullami w środku, nie? Red Bull sponsorował. No kurwa, Polak za granicą przyjechał, nie? No ja pytam, a to dla nas, czy to tak stoi tylko tego, nie? Możecie sobie wziąć, mówi tam po jednym, nie? No to zajebałem jednego, wiadomo, do ręki, jednego do kieszeni prawej, drugiego do lewego, no jeszcze kurwa pod brzuch włożyłem. No ogólnie kurwa wyszedłem obładowany, nie? Bo frajer nie jestem, ty. No i oni mówią coś tam, idziemy do restauracji się nawpierdalać. No i idziemy do restauracji, nie? Babeczka pyta, czy coś do picia na początku? Ja mówię, nie, ja mam swoje i wyciągam tego Red Bulla. <laughs> I se kurwa
Ja pierdolę.
No tak.
Ja wstawiam analizę gry i piszą tak. Mnie analizuj, albo tylko lizuj, albo tylko anal.
Ja pierdolę.
Na boty grałem, pierwsza była MFK i próbowałem użyć Q w tureta i mówię, nie działa.
Chyba.
Ziomki mnie mieli za debila, bo oni już grali kurwa miesiąc wcześniej. Ja miałem, no nie wiem, 12 lat miałem, no był tam pierwszy sezon, drugi, chuj wie, nie pamiętam dokładnie. No ja z Tibi poszedłem na to, no ale początki Lola, kurwa, chyba się ze mną zgodzicie, to był najlepszy okres grania w tę grę. Stary, początki, uczysz się, widzisz jakiegoś kurwa lodowatego ptaka, co się w jajko zamienia, nam idzie jakaś ściana, 30 FPS-ów, wszystko ci laguje i nie wiesz, co kto robi.
No ja pamiętam,
Grasz kurwa dżunglę, wypierdalasz się od wilków, mówisz ja pierdolę, nie kupiłem maczety, a jeszcze wtedy chyba maczety nie było. Warwickiem kurwa klikały się, o Jezu, weź mi nie przypominaj, taka nostalgia. Oddałbym kurwa lewą nogę, całą nogę bym oddał, żeby pograć kurwa, mieć znowu 13 lat i pograć pierwszy raz w Lola, przysięgam. Oddałbym kurwa to, a nawet i dwie bym oddał i chuj. Dwie nogi bym se dał ujebać, jak mamon siedział kurwa na wózku do końca życia, żeby chociaż jedną gierkę zagrać kurwa w starą ligę. No tak.
jak pisali do mnie jak moją postać.
Mieliśmy, nie wiem, po 7-8 lat i normalnie pornola odpaliliśmy pierwszego, później historii nie umiałem usunąć, stary to zobaczył, był przypał kurwa jak chuj. No przecież, no takie kurwa były czasy, stary, no takie były czasy, no.
Ej, a ja mam dla ciebie zagadkę. Mam dla ciebie zagadkę.
No. Mam jeszcze ziomka normalnie, ten sam ziomek od pornoli. Normalnie się kurwa dupą stykaliśmy, rozumiesz?
Kaseko, mam dla ciebie bardzo ważną zagadkę.
Dupą się stykaliśmy, kurwa, ja nie wiem, nie byliśmy homoseksualni wtedy. Mieliśmy 8 lat, ale kurwa dla beki i babcia nas przyłapała. Babcia wchodzi, a my kurwa się dupą stykamy. O ja pierdolę. Weź sobie wyobraź, co wtedy było. Stary, babka normalnie dla ojca nagadała, dla... O Jezu, tak to nie. Co ty, kurwa? To były przypały.
Babka?
Seks pierwszy raz uprawiałem? Nie wiem. 4 lata miałem, to mi stary do wanny wszedł, a co?
Pamiętaj, żebyś nie powiedział za dużo, bo sponsora potrzebujemy.
Ty, ej, jak miałem około 5 albo 6 lat,
Kurwa, stary, ja już miałem 15 lat, ja mamuśki obracałem.
Dobra.
Pamiętam historię, stary, miałem z 15 lat, kurwa, no nie będę cię kłamał. Poszedłem z ziomeczkami, kurwa, gdzieś tam na boisko poszliśmy. I przyszła, kurwa, mama kolegi, odebrać go, kurwa, z boiska. Ona mnie zobaczyła, ja wtedy byłem wysportowany jeszcze, chudszy, kurwa, miałem mięśnie, nogi dojebane, łydy, biegałem za piłką, kurwa. I ona mówi, o, a co to za kolega twój? Do tego ziomka mojego. No i ja tam podszedłem do nich po chwili, coś tam, mamuśka tego, pierwsze oczko puściła. Poszliśmy, kurwa, dalej na bajerkę, następnym razem go coś tam odbierała ze szkoły i mówiła, a dobra, Kondzio, ty chyba masz po drodze z nami. Poszliśmy, stary, ja mógłbym ci... A przestań, dymałem ją całą noc, ona normalnie wylądowała w szpitalu, bo nie mogła chodzić 3 dni, a kumpel mnie pyta, czy może do mnie przyjść, bo mama mu nie może obiadu zgotować, kurwa, rozumiesz? No tak było, stary. No i ja ci tego, kurwa, nie.
Dobra, kurwa, się nie mogę się kurwa ruszyć, to! No nie mogę! To z tego, że mam te kurwa Merkury, po prostu staję RK, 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 Sejuani, RK Malphite, RK Sona, RK Aśki, kurwa, RK Aurory! Jaki oni mają kurwa team comp! A potem kurwa, że jutro się odzywać nie mogę, bo teraz kurwa krzyczę jak idiota. Ja pierdolę, jaki team comp skenserowany.
Ja pierdolę, ej, ja jestem taki dobry, tak szczerze. No nie mówcie, widzieliście to! On myśli, że ja skryptuję, rozumiecie? Bo ja wiedziałem, że on jest w krzaku, wiedziałem. W sensie, no nie wiedziałem. How do you know I'm there? 300 IQ, bitch! That's what I'm talking about! Już wkurwia mnie ten dźwięk wpikałem w tym szpitalu, bo zagłusza ciebie w chuj. Weź im powiedz, żeby cię odłączyli. Powiedz im, żeby cię odłączyli i masz wyjebane. Idziesz na chatę, tak im powiedz. No przecież jak wjebiemy z Maltą, to jest turbo przyps, czy nie? Tak, słyszałem, że ją, bo ja dzisiaj z rana to widziałem. Ale nie wiem, ja widziałem to na jakiejś kurwa fejkowej, ja widziałem to na jakiejś fejkowej stronie na Instagramie. O kurwa. Ja pierdolę! Jakich kurwa zgotował ty? Jakich kurwa zgotował?